Witam serdecznie, z tej strony Wyrzyk, witam was w kolejnym odcinku z Amnezji. Mam nadzieję, że teraz dźwięk będzie działał, że udało mi się to ogarnąć, bo trochę dawno nie było tej amnezji. No nic, zaczynajmy i zobaczmy, co tam dalej się działo. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam do końca, na jakim etapie skończyliśmy. No miejmy nadzieję, że to nie będzie nic jakiegoś tam przerażającego ani strasznego. Postaram się nagrać odcinek chociaż minimum te 20 minut, ale nie obiecuję, bo zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Pamiętam, że odcinek ostatni przeszliśmy dosyć gładko lochy. Okej. Teraz jesteśmy tutaj i wydaje mi się, że tu chyba nie będzie przyjemnie. Postarajmy się te kamienie przesuwać powoli. Ja też tak... O nie. O nie. Usłyszałem jakiś płacz. Po prostu boję się ruszyć te kamienie, bo zaraz tu mi coś wyskoczy na łeb. Po prostu nie zdziwię się, jak mi zaraz coś wyskoczy na łeb. Wydaje mi się, że tam coś jest. Po prawej stronie. Dobra, idziemy tu. Myślałem, że tu będzie jaśniej. Idźmy powoli. Zapalmy sobie światło. O nie. O kurwa. Ewidentnie te dźwięki nie napawają. Oj. Czy ja mam jakiś olej? Mam, w razie czego. Idźmy. Idźmy, ale o Boże święty.
Słyszę jakby po prostu ktoś... Dobra, tam jest jakieś zejście. Ale martwię się o to. O Boże, kurwa!
Hey, anybody, help!
Nie straszcie!
Christ, I don't believe this. Why?
Boże, co tutaj się dzieje?
I mean, why? What did I do to deserve this? I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault. Why did he have to go in there? You don't go into burning houses. He should have known better.
Powiem tylko, tylko. Powiem tylko, tylko. Powiem tyle, jestem już tak zesrany, że to jest to... Ja pierdzielę, te dźwięki. To jest to, za czym nie tęskniłem ani trochę w amnezji. Szczerze powiedziawszy. O Boże. Zamknijmy. Bierzmy olej. Bierzmy to krzesiwo. Boję się tam iść. Zaraz coś mi tu wyskoczy po prostu na pyrę. Jest karteczka. Ja będę spokojniejszy i jak wezmę, zamknę sobie te drzwi. A wygląda niczym jak chleb. No dobra. Weźmy karteczkę, przeczytajmy, zobaczmy, co tutaj jest na karteczce.
2nd of August, 1839. I have arrived at the village of Altstadt. It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination. I've arranged for a bed at Der Müller, the village's only inn, and am now waiting for the sun to...
Okej, czego się dowiadujemy więcej?
They are dead because of me.
Dowiadujemy się, że wszyscy są martwi tutaj. Że chyba nie do końca my jako Daniel jesteśmy poczytalni. Czyli krótko. O kurwa.
O ja pierdolę. Widziałem go. Widziałem go, kurwa. Byleby tu nie szedł. I jak tutaj nie przyjdzie, będzie wszystko dobrze. Ja się nie wychylam, ja tam nie idę. Po prostu czuję, jak mi wszystko drży. Miejmy nadzieję, że nam się nie pojawi gdzieś tutaj od tyłu. Ale no nic. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobrze. Muzyka się uspokoiła. Ale gra dalej serwuje nas dźwiękami rodem jakbyśmy mieli... Jakby on stał za naszymi plecami. Idźmy powoli. Cieszę się, że zapaliłem tą pochodnię. Tu go nie widzę. Jak to mówią, do odważnych świat należy.
Is he safe? Well, it's for his own good.
Już jestem. Czy ja mogę tutaj to jakoś? Nie. Czy ja mogę tego? Jak ją by tu osłabić? Czym?
Soon it'll be ready. Let there be enough time.
Ja pierdolę.
Hey, you!
Już mam dosyć.
Stop!
Don't come any closer. <laughs> I just want to leave.
You can't go outside! It's too dangerous!
Dobrze. Olej.
I'm telling Gabriel.
Się skończy.
I doubt that very much.
Teraz
He escaped? Where is he now?
chyba ten Aleksander nie jest do końca dobrym człowiekiem. Tak trochę to wnioskuję tutaj po tym, co... Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że gdzieś tutaj jest i czai się na mnie. Czuję jego po prostu oddech, że jest gdzieś blisko. Miejmy nadzieję, że nie zatrzymałem się w miejscu, gdzie kończy się tak jakby jego trasa i że tutaj jestem bezpieczny. Ja na razie się tutaj nie wychylam ani nie ruszam.
It's close now.
Chociaż powiem szczerze, że już jest panika. Łódka jest w doskonałym stanie. To niedobrze. Tutaj są drzwi. Czy ja mogę użyć tego? Martwię się, że zaraz on mi tu wyskoczy z tych drzwi. Albo gdzieś tutaj od boku. Miejmy nadzieję, że się mylę.
Chyba się udało? Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, bo tutaj tak jakby puściła krata? Martwię się, że się coś zacięło, albo krótko mówiąc nie. Dobrze, nie marnujmy oleju. Spróbujmy. Słyszymy. O, tu jest kamień. Ja bym ten kamień wziął i spróbował. Ja tylko mam nadzieję, że to jest tak. Chyba jednak nie. No dobrze. Jednak nie. Znaczy niedobrze, szczerze. Szczerze powiedziawszy, to najgorzej na świecie. Bo się cieszyłem, że może jednak uda mi się... O kurwa! Widziałem go tam. Nie ma mnie. Miejmy nadzieję, że on nie potrafi otwierać drzwi. Chyba nie potrafił. O Boże.
No, don't kill her.
Chyba tu jest.
Boję się, że zaraz weźmie i tu mi albo otworzy drzwi, albo się wyłamie przez kraty. Ktoś nie może powiedzieć, że tak jakby tutaj stał. To widzę notatkę. Zobaczymy, co jest w tej notatce.
3rd of August, 1839.
Weźmy krzesiwo. Jezu, jak się przestraszyłem.
I feel like I have fled the world and all its worries.
O Boże święty.
Brennenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees.
Chwila odpoczynku. Przepraszam za jakieś dmuchania w mikrofon, jeśli to słychać za mocno.
Following the winding road leading to the gates gives the impression of discovering something forgotten, as if journeying with Marco Polo to the hidden Xanadu.
Miejmy nadzieję, że jednak nie i że też dźwięk dobrze słychać gry.
Alexander, as the sun sets on Brennenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away. They are a quiet lot, and their behavior could only be described as skulking.
Okej. Czyżby tym... O Boże, to brzmi, jakby tutaj po prostu stał teraz za ścianą. I ja po prostu boję się wyjść. Nie będę ukrywał, że zastanawiam się, czy... Co to?
Like Regent's Park.
Jezu, te dźwięki przerażają. Próbowałbym, nie będę ukrywał, ale martwię się nie tylko o zdrowie tutaj Daniela, ale bardziej o moje zdrowie. Więc powiem wam szczerze, że... O Boże. Zobaczmy jeszcze, co jest tam. Łe kurwa. Łe kurwa. On tu jest. Spierdalamy, spierdalamy. Spierdalamy. Spierdalamy tu.
Byleby nas nie złapał tutaj. Byleby za nami nie doszedł. Tu. Martwię się, że chyba doszedł. Oby nie. I ja się nie ruszam, ani nie wychylam. Jeśli przez minutę się nic nie stanie. Okej, muzyka się uspokaja. Chyba zapomniał o nas, ale nie wiem, szczerze powiedziawszy. Głos mi się łamie aż. Nie mogę złapać tchu do końca. Wydaje mi się, że to jest świetny moment w tym kącie, aby po prostu zakończyć tą rozgrywkę i zaprosić was na kolejne odcinki. Może nie tylko z Amnezji, ale też zapraszam na inne serie. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli tego nie robicie, do oceny pod filmem i napisania komentarza, czy czekaliście za Amnezją i czy będziecie czekać za kolejnymi odcinkami. A ja się będę z wami żegnał i trzymajcie się do następnego, bądźcie zdrowi. Cześć.